W związku z tym, że spotykamy się w święto zakochanych, pomyślałam sobie, że właśnie można opowiedzieć o miłości, o pożądaniu, o szminkach czerwonych od grzechu i o torebkach, bo przygotowałam dzisiaj dla Państwa taki mini odcinek związany z historią mody dotyczącą damskich torebek. Torebki oczywiście mogą być przedmiotem pożądania, więc myślę, że na walentynki nadają się w sam raz. Co zawiera damska torebka? Jest to pytanie podchwytliwe, prawda? Wśród panów krążą na ten temat różne opowieści. Natomiast panie nie mogą się nadziwić, ile to niezbędnych przedmiotów mężczyzna może zmieścić w kieszeniach. Jak wiemy, każda z nas ma przynajmniej kilka torebek, prawda?
Zdecydowanie, nawet kilkanaście.
Niektóre mają kilkanaście.
Niektóre mają w nich całe swoje życie nawet.
Całe pięknie powiedziane. Nosimy te torebki od rana do wieczora, bo przecież wieczorem również można pokusić się o piękne cacuszko, które będzie ozdabiało naszą kreację.
Tak, no jest to wyjątkowy dodatek na pewno.
Często te wieczorowe torebki to są prawdziwe arcydzieła i myślę, że nie ma takiej siły, która zabroniłaby oprzeć się kobiecie przed piękną wieczorową torebką.
Nie ma takiej siły.
Nie ma takiej siły.
Zdecydowanie.
O damskiej torebce bardzo często pisało się i mówiło nierzadko w tonie żartobliwym. Niektórzy twierdzą, że to, co dostanie się do damskiej torebki, ma małe szanse, żeby się z niej wydostać. Jeszcze w latach pięćdziesiątych taka normalna kobieta, która wychodziła z domu, nie wyobrażała sobie, żeby wyjść z domu bez dobranej kombinacji. W skład tej kombinacji wchodził kapelusz, rękawiczki, torebka i buty. No dzisiaj już tak nie jest, nie mamy aż tylu dodatków, ale tak naprawdę współczesna kobieta nie może sobie wyobrazić życia bez torebki, prawda?
Torebka jest dobrem ponadczasowym.
No i teraz jakbyśmy chcieli się zastanowić, skąd się wzięły torebki? Jak myślicie, skąd się wzięły torebki? Macie jakiś pomysł?
Z potrzeby.
O, <laughs> jak pięknie!
One wzięły się z potrzeby.
Noszenia czegoś, nie mając gdzie tego zabrać.
Tak, żeby mieć niezajęte ręce, rzeczywiście torebki wzięły się od takich sakiew, które były pierwotnie przypinane do paska. To były takie sakwy, w nich trzymano niezbędne przedmioty. I jak historia mody pokazuje, te torebki, czyli te sakwy, wcale nie były tylko domeną kobiet, bo były do szesnastego wieku noszone przez mężczyzn, jak i przez kobiety. Ale jak wiadomo, panie potrafią być bardzo zaradne I potrafiły do takiego paska, oprócz torebki, przypinać, przywiązywać bardzo różne inne, niezbędne, użyteczne przedmioty, na przykład modlitewnik, nożyczki, klucze czy nawet sztućce. Państwo widzą na zdjęciu po prawej stronie, jest tam taki właśnie przyrząd, na łańcuszku wiszą takie niezbędne rzeczy, które przypinano przy pasie. One były wtedy, był to bardzo wygodny wynalazek. I to powiedzmy, że to jest taka pratorebka. Później, jak mówimy o, his- o historii torebek, nadeszła rewolucja francuska. Jak wszyscy wiemy, po rewolucji francuskiej zmienił się zarówno cały świat, jak i zmieniła się moda. Pojawiły się kreacje takie bardzo przeźroczyste, które były bardzo smukłe i takie kreacje wymusiły, i moda właśnie wymusiła znowu posiadanie jakiegoś przedmiotu, w którym można byłoby nosić niezbędne dodatki. I te charakterystyczne pod koniec osiemnastego wieku torebeczki to są takie woreczki zawiązywane na sznurku, tak jak widać na zdjęciu. To są prawdziwe dzieła sztuki, one są robione często ze złotej siateczki, są pięknie haftowane, wyszywane koralikami, właściwie prawdziwe cacuszka.
Myślę, że też pewnie e, kobiety w tych czasach same sobie ozdabiały, że to mogła być taka domena kobiet też, ozdabianie tych torebek, prawda?
Tak, to należało, to była jedna z cnót kobiecych, po to też były te przyborniki wiązane na paskach, żeby zawsze mieć dostępne igły, nici i różne tego typu przyrządy, które służyły właśnie do haftowania nie tylko torebeczek, ale różnego rodzaju robótek. Także kobiety z wyższych sfer były zajęte właśnie wyszywaniem, haftowaniem, śpiewem, tego rodzaju rzeczami.
I też niesamowite, że każda torebka była tak naprawdę wyjątkowa i oryginalna, jedyna w swoim rodzaju.
Tak, torebki były niepowtarzalne i takie torebki, które były prawdziwymi dziełami sztuki, one często były drogocenne, były zarezerwowane tylko dla klas wyższych.
Wyższych. Mhm.
Tutaj chcę Państwu pokazać jeszcze jedną ciekawą historię. Jak widać na zdjęciu są to y, ogromne kreacje oparte o takich, y, na takich stalowych konstrukcjach, są to krynoliny. I te ogromne, takie kopulaste spódnice spowodowały nowy wynalazek, mianowicie powstały kieszenie. Ponieważ panie w tych, pod tymi konstrukcjami mogły mieć duże kieszenie, w których właśnie chowały wszystkie niezbędne różności.
Mhm. Niemalże.
I ostatnią epokę, którą Państwu chcę pokazać, to jest druga połowa dziewiętnastego wieku. Jak widać na zdjęciach sylwetka znowu jest smukła. I chcę tu Państwu pokazać bardzo ciekawe i właściwie bardzo piękne przyborniki, które panie znowu wieszały przy, przy paskach. Takie przyborniki, jak widzimy, też były prawdziwymi dziełami sztuki, mogły być zrobione z kości słoniowej, mogły być ze złota, srebra.
z porcelany. I widać tam niezbędne przedmioty, które każda pani domu mogła mieć, czyli były to przede wszystkim klucze, były to na przykład specjalne haczyki, bo panie przecież musiały zasznurować gorset, musiały zasznurować buciki,
Mhm.
Mhm, mhm.
buciki bez zapinane na takie haftki, bez takich haczyków nie można byłoby, nie można byłoby ich ubrać. No, była tam fiolka soli trzeźwiących, w, w różnych przypadkach potrzebna.
No tak.
I kończąc właściwie tę historię torebek, w drugiej połowie dziewiętnastego wieku mamy coś takiego, co się nazywa rewolucją przemysłową. I ta rewolucja przemysłowa spowodowała, że torebki zaczęły być produkowane już w bardzo dużych ilościach, przestały być dostępne tylko dla klas wyższych, zdecydowanie stały się tańsze i stały się domeną kobiet i właściwie tak jest do dnia dzisiejszego.
Ale i przestały być też trochę tak wyjątkowe i oryginalne, jedyne w swoim rodzaju.
Mogą też stać się tak naprawdę y, takim przedmiotem, w którym się lokuje y, swoje oszczędności, prawda? Bo niektóre torebki y, no, są wiele warte.
To się nie zmieniło od wieków. Dodatki mogą być lokatą kapitału. Kiedyś na przykład guziki przepięknie zdobione z różnych kruśców były lokatą kapitału.
Tak.
I tu, jak widzą Państwo na zdjęciach, są już torebki współczesne. Małe wieczorowe torebki. Ich tradycja sięga do tych cacuszek z osiemnastego i dziewiętnastego wieku.